Otóż, no tak też w kontekście ostatnich problemów w Bełchatowie chciałbym się dowiedzieć, jak wyglądają modernizacje nowej stacji w Choczewie, jak wygląda budowa linii, na jakim to jest etapie Gdańsk Przyjaźń Żydowo-Kieszkowo, Grudziądz Węgrowo, Pelplin Gdańsk Przyjaźń, Choczewo Żarnowiec, Choczewo Gdańsk Przyjaźń i Choczewo do Gdańsk Błonia, Grudziądz Węgrowo. Pytam się o to, ponieważ wiemy, że dużym problemem jest właśnie teraz już problem z liniami przesyłowymi, z sieciami przesyłowymi, a pamiętajmy o tym, że niezależnie jak będziemy produkować prąd, jak będzie produkowana energia, czy to będzie O Z E, czy to będzie energetyka jądrowa, czy też węgiel, który tak jest tutaj rugany, to jednak trzeba to jakoś przesyłać i prosiłbym o odpowiedź, jeśli nie jest pan w stanie teraz odpowiedzieć z mównicy, to pisemnie. Dziękuję.